Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Beton, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zainstalować spolszczenie do Resident Evil Village. Jest to bardzo proste. Oczywiście potrzebujemy dwa pliki, czyli ModManager oraz Resident Evil spolszczenie, które będzie dodane w opisie. Oczywiście Resident, nie, sorry, Mod Managera musimy wypakować do nowego folderu, bo inaczej to nie zadziała. Po wypakowaniu do nowego folderu oczywiście odpalamy Mod Managera. Wchodzimy w Who's Game, tutaj wybieramy sobie Resident Evil Village i później wchodzimy w Options, Open Game Folder. Jezus Maria, źle kliknąłem chyba. Yy, Open Mods Folder, tak? I potem, gdy mamy ten Open Mods Folder, wrzucamy niewypakowany plik Resident Evil Village, spolszczenie tutaj, po czym po prostu klikamy Launch Game i on się odpala. Nie, a gdyby wam się nie odpalił, wchodzicie na mod list i tutaj zaznaczacie, żeby był włączony, tak, ten mod. Launch Game później wam działa, nie? Także to na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć, pompa z Bogiem.